Robin Baker, Elizabeth Oram, Wojny dziecięce, macierzyństwo, ojcostwo i waśnie rodzinne. Powiedzmy to sobie wprost. Książki Robina Bakera zmieniają życie i przeformułują wszystko. Jedną z pierwszych książek, jakie przeczytałem w dorosłym życiu, były jego Wojny plemników. Tamta książka wpłynęła bezpośrednio na moje życie, a pod względem edukacyjnym zaszczepiła we mnie miłość do książek popularno-naukowych. Potem był Seks w przyszłości, który, jak to napisałem w którejś recenzji, zrył mi banię i pokazał, jak będzie wyglądać rozmnażanie ludzi w przyszłości i jak się do tego lepiej przygotować. Aż wreszcie teraz przeczytałem Wojny dziecięce. Jest to kompleksowy opis stadiów życia człowieka, od poczęcia aż do śmierci, dokonany pod kątem prób maksymalizacji jego sukcesu reprodukcyjnego. Lubię takie książki popularno-naukowe, bo tłumaczą, dlaczego świat wygląda tak, jak wygląda. Książka składa się z 25 scenek ukazujących różne etapy życia człowieka, w których może dochodzić do konfliktów, a następnie są one każdorazowo analizowane z perspektywy biologii ewolucyjnej. To bardzo ciekawy zabieg, który pozwala wczuć się w sytuację bohaterów wymyślonych historii. Miejscami aż za bardzo, ale o tym za chwilę. Z książki dowiedziałem się dużo o zachodzeniu w ciążę, mimo że już wcześniej przeczytałem kilka książek na ten temat. Oszałamiający był fragment opisujący korzyści, jakie osiąga kobieta z depresji poporodowej. Historia dwóch przyjaciół z różną liczbą dzieci była wgniatająca w ziemię. Wreszcie był rozdział 17, poświęcony maltretowaniu dzieci. Zdecydowanie należy poświęcić mu więcej miejsca. Opisy wykorzystywania seksualnego były tak przerażające, wręcz wyjęte z horroru, że ciężko mi było się pozbierać. I to mimo, że jestem trzydziestokilkuletnim facetem i trochę o życiu już wiem. Rozdział ten jest zdecydowanie tylko dla ludzi o mocnych nerwach, natomiast późniejszy opis zdecydowanie dla każdego. W ogóle spojrzenie naukowe na rozmaite zagadnienia potrafi całkiem przeorać perspektywę. Tak było we fragmencie dotyczącym kazirodztwa, wyjaśniającym, dlaczego stronienie od niego w ogóle się rozwinęło. Również ciekawy był rozdział poświęcony ludziom z zespołem Downa. Podsumowując, należy stwierdzić, że książka jest jak najbardziej wartościowa, nawet mimo tego, że w jednym aspekcie się dosyć zauważalnie zestarzała. Mianowicie chodzi o testy na ojcostwo, które od lat już funkcjonują. Ja rozumiem, że dobór naturalny ukształtował ludzi w czasach, gdy nie były one dostępne. Jednak z racji zmiany w tym względzie przydałaby się chociaż jakaś aktualizacja książki. Również nieco brakuje części dotyczącej błędów popełnianych przez jednostki. W całej książce było dziesiątki razy wspomniane o Maksymalizowaniu sukcesu reprodukcyjnego. Natomiast ani ludzie, ani geny nie są doskonałe i czasem popełniają błędy. Był jeden fragment odnoszący się do liczby posiadanego potomstwa, natomiast brakowało mi analogicznego, dotyczącego chociażby wyboru partnera. Ale może się czepiam. W każdym razie książka z wszechmiar warta polecenia.